Mamy coś takiego jak wstępne szacunki Głównego Urzędu Statystycznego. To taki urząd, który co roku publikuje pewne dane dotyczące różnych obszarów naszego życia. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku rozwiodło się pięćdziesiąt siedem tysięcy par. Pewnie drugie tyle, a może i wielokrotnie tyle było par, które nie miały y, związku małżeńskiego, a się po prostu rozstały.
Mhm.
Potem mama, tata znajduje nową partnerkę, nowego męża, tata znajduje nową żonę i powstaje rodzina patchworkowa. Jak to dobrze ułożyć, żeby nic się nie stało i żeby zaopiekować te osoby, które wymagają naszej opieki, czyli po prostu dzieci?
Już do tej rozmowy wcześniej mówiła wam, że została zaproszona Jagna, nasza cudowna Jagna Niedzielska, która jest edukatorką kulinarką, naszą tutaj mistrzynią w kuchni i jak o sobie mówi, macoszką. Już kiedyś rozmawialiśmy na ten temat i bardzo dbamy o to, żeby zaopiekować ten termin. Jest też Joasia Flis, cudowna psychoterapeutka, która potrafi rozgryźć gry rodzinne. I Wojciech Herra, tata dwóch synów, autor podcastów.
Słuchajcie, zacznijmy od nazewnictwa. Dzień dobry po pierwsze. <laughs> Z Jagną się już widzimy od samego rana. Zacznijmy od nazewnictwa. Jagna, ty macoszka, to jest takie określenie, którego używasz, czy albo używa twój synek, twój młody, który nie jest twojego, nie jest twoim biologicznym synem? Czy to jest tylko takie określenie, którego ty używasz, opisując samą siebie?
To słowo w ogóle wybrzmiało najpierw od mojej przyjaciółki psycholożki, która trochę jest takim aniołem stróżem naszej rodziny patchworkowej, za co jestem bardzo wdzięczna i jeżeli od razu mogę znowu od patentu i pomysłu i do porady zacząć, to dobrze mieć taką osobę. E, żeby zmiękczyć to słowo macocha, powstała macoszka, bo niestety po pierwsze mamy pewne postaci bajkowe, które nam się jakoś kojarzą z tymi macochami takimi złymi, okropnymi i chciałabym zmiękczyć właśnie konotację tego słowa. I jest to słowo używane przez mojego młodego i zawsze ono mnie rozczula. Ale nazywamy się różnie w domu i, i nie do końca... Dla mnie te słowa, które wypowiada młody, świadczą tylko i wyłącznie o tym, czy on się ze mną czuje bezpiecznie, czy też nie. Czasami nawet jak powie do mnie mamo, bo akurat poczuję, że chce tak powiedzieć, to ja nie reaguję na to euforią, nie reaguję na to, o nie mów tak do mnie. On ma świetny kontakt ze swoją mamą, świetny kontakt ze swoją, swoim tatą, doskonale wie, kim są jego rodzice. Ja traktuję to słowo jako zaufanie, poczucie bezpieczeństwa. I to w tej relacji, jak wchodziłam w tą, w, w tą rodzinę, dla mnie to było najważniejsze, że ja jako osoba dorosła może nie wiedziałam do końca jeszcze jak, ale dla mnie najważniejsze było to, żeby stworzyć mu poczucie bezpieczeństwa, gdy jestem obok niego lub z nim.
Jagna szczerze przyznaje, że wspierała się, zanim to wszystko się ułożyło tak, jak teraz wygląda, pomocą przyjaciółki psycholożki. A ty szukałeś czyjejś pomocy, czy robiłeś to intuicyjnie?
Wiesz, znaczy ja jestem w ogóle w dobrej takiej sytuacji komfortowej, bo e, dzieci są moje, tak? I po pierwsze jestem tym szczęśliwym ojcem, e, który w momencie rozwodu ma opiekę naprzemienną, więc jakby mam dzieciaki ze sobą przez pół ich czasu i, e, i życia. I w związku z tym to zapraszając partnerkę Karolinę do życia, tak jakby byłem po tej stronie, który musiał przedstawić ich macoszkę i bardzo długo Karolina była z ich perspektywy e, Karoliną i dalej jest, choć na przykład wczoraj e, mieliśmy akurat dyskusję e, dotyczącą spraw podatkowych i przekazywania w rodzinie pieniędzy i rozmawialiśmy o tym, ile kto komu może przekazać. Na przykład właśnie mój młodszy syn spytał, a jak to jest z macochą? Tak? I czy, czy macoszę można? I w ogóle jakby w ogóle bez, bez najmniejszego problemu i to jest coś, co e, oni tak ją postrzegają, ale to, co powiedziałaś, w ogóle nie ma problemu, e, żeby nazwać ją jakkolwiek inaczej. Ważnym elementem jest takim aspektem, że też dajemy sobie przestrzeń na to, jak nazywają świat. No bo w naturalny sposób, jak nie wiem, idzie gdzieś z chłopakami, to wszyscy mówią o twoi synowie albo do chłopaków twoja mama i tutaj oni ustalili między sobą, że nie będą tego prostować, bo nie ma sensu jakby tłumaczyć wszystkim innym zawiłości.
Mhm. Aha.
To jest, nie wiem, pani w kwiaciarni, pani, nie wiem, w recepcji u lekarza, więc tylko klepnijmy, będzie szybciej, ale między sobą są po imieniu.
Okej.
A popełniłeś jakiś błąd, Wojtek, na samym początku, wprowadzając swoją nową partnerkę w życiu?
Wszystkie.
A wszystkie możliwe?
Wszystkie możliwe, wszystkie możliwe.
To wymienię.
Znaczy pierwszy, myślę, że naj, takim absolutnie najważniejszym błędem, który popełniliśmy, to wrzuciliśmy się na bardzo, bardzo, bardzo głęboką wodę. A mianowicie tydzień po tym, jak powiedziałem chłopakom, że to już jest związek w pełni oficjalny, Karolina, czy, Karolina się wprowadziła do nas do domu i tydzień później pojechaliśmy na ferie. Więc jeżeli jesteś w stanie sobie wyobrazić, że w takim gigantycznym, gigantycznym
Mina Jagny.
<laughs> Przepraszam, moja twarz mówi.
szoku, tak, tak, jedziemy samochodem trzy tysiące kilometrów po to, żeby być tydzień zamknięci w jednym apartamencie, mhm. bez możliwości odreagowania, wywalenia tego i tak dalej, to ja w życiu nie przeżyłem tak gęstej atmosfery jak wtedy. Gdybym wiedział, że robię coś, ja sobie wyobraziłem, że to będzie najlepsze, idziemy na snowboard, oni kochają snowboard, wiesz, będą mogli się wyżyć i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Nie zadziałało. <laughs> Znaczy
Mhm.
Ale czy to nie, czy trochę to, to nie dowodzi temu, że oczywiście nie mówię też, że każdy rodzic biologiczny wie doskonale, jak być rodzicem.
generalnie jakby było ciężko.
Absolutnie nie. Każdy ma prawo popełniać błędy, ale y, tylko z perspektywy macoszki, macoszki, nawet nie ojczyma przecież. Tak sobie myślę, że y, mało mamy poradników, mamy mało osób tak otwartych, któ-, którzy mogą podejść do nas i się zapytać, jak się z tym czujesz? Czy, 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 czym ci doradzić?
Mhm.
Czy, jak, jakie są twoje emocje? E, I tego absolutnie moim zdaniem na początku mi zabrakło, chociaż muszę powiedzieć, bo, bo niestety wiem, kradnę czas antenowy, ogromnym wsparciem i opoką był mój po prostu mąż, który chciał pomóc nas skleić w cudowną rodzinę.
Mhm. No i tutaj jest taki kamyczek do ogródka psychologa, psychoterapeuty. Nie ma chyba takich instrukcji obsługi dla rodzin patchworkowych za dużo na rynku.
Żeby ktoś sobie mógł kupić taki poradnik albo się dowiedzieć, jak zaopiekować tę nową rodzinę.
Tak, myślę sobie, że to jest taki obszar deficytowy. Po pierwsze, wyobrażamy sobie, że zdrowa rodzina to jest rodzina, która ma określony tradycyjny kształt, cała reszta to rodziny zrekonstruowane, które z pewnością czegoś nie dowożą. I, i warto to odk- odkłamać, to nie jest prawda. Zdrowa rodzina to jest rodzina funkcjonalna. A funkcjonalność rodziny naprawdę nie zależy od jej kształtu, więc warto, żebyśmy w ogóle rodzinom patchworkowym dali na wstępie jakiekolwiek zaufanie. Bo jeżeli ludzie, którzy tworzą rodzinę patchworkową, już na samym wstępie czują, że są na, na takim cenzurowanym albo że są w tej grupie osób już z góry ocenianych jako nieprawidłowe, nieprawidłowo prowadzące rodzinę, to, to nie mają szansy budować więzi, to nie mają szansy być auto, autonomiczni w tych relacjach, to nie mają szansy na odważne mówienie o emocjach albo też na odważne mówienie o tym, że to jest trudne.
No,
Bycie w rodzinie w ogóle jest trudne, każdy z nas w jakiejś rodzinie jest.
Asiu, bo na- napisałaś książkę e, Gry rodzinne, którą bardzo polecam. To nie tylko o patchworkowych rodzinach, żeby nie było wątpliwości. To o relacjach w rodzinie e, generalnie. Asia jest fantastyczną autorką, świetną psycholożką i osobą, która na co dzień obserwuje i analizuje. Słuchajcie, ale skoro rozmawiamy o patchworku, to na nim się skupmy. Kto powinien definiować, słuchajcie, do was wszystkich to pytanie kieruję, kto powinien definiować te relacje w nowej patchworkowej rodzinie? Czy dorośli, czy też dzieci powinni, powinny zdefiniować taką nową rodzinę?
Ja...
Według mnie rodzic zawsze jest jakąś nawigacją. To też pytanie, co to znaczy definiować, bo z...
Relacje jak na, wiesz, to jak się zwracać do siebie.
myślę, że bardzo ważne jest to, żebyśmy my możemy mówić o swoich przypadkach, ale to też jest bardzo indywidualne. Przecież dziecko może mieć, mogą, może być dziecko, mogą być dzieci, może być to różny wiek tego dziecka, mogą być różne sytuacje zwi- związane z rozstaniem się rodziców.
Mhm.
Jakby mi bardzo zależy na tym, żeby po prostu za, w tej całej relacji patrzeć po prostu na dziecko, na rodzica jak na człowieka i to, o czym ty powiedziałaś, jak bardzo ważne jest to, żeby pomyśleć, że ta osoba, która wkracza w życie tego dziecka, jest osobą, żeby założyć coś dobrego, że to może być tylko ta osoba, która będzie kochała to dziecko, czy darzyła ogromnym uczuciem.
Mhm. Joanna y, mówi w swojej książce o całym systemie rodzinnym. Rozprawia się w ogóle z tym, jak systemowo podchodzić do rodziny, czyli że y, zachowanie jednej osoby jednocześnie wpływa na y, zachowanie drugiej osoby, no i jesteśmy systemem naczyń połączonych. W momencie, kiedy się pojawia nowa osoba w rodzinie, tak jak zdarzyło się to u ciebie, no to te poziomy się jakoś tam zachwiały, coś się musiało wyrównać. I teraz jest pytanie, ile czasu potrzebowałeś, żeby nie odgrywać tych samych ról, które odgrywałeś, a nie zadziałały w tamtej rodzinie?
Wiesz co, no to, to ja myślę, że cały czas się tego uczę i to jest w ogóle jakby taka pierwsza podstawowa rzecz w takim sensie, że gdzieś odkrywam kolejne, kolejne mechanizmy. Ja bym chyba w ogóle spojrzał też szerzej, jeśli chodzi w ogóle o, jakby powiedziałeś o systemie i o patchworku. To dużo rozmów mówimy o rodzinach, o rodzicach, dużo mówimy o dzieciach. Dla mnie największym odkryciem było to, że Karolina też ma swoją rodzinę w takim sensie i oni też muszą jakby zrozumieć, że my jesteśmy rodziną patchworkową. Tak? I to był dopiero taki prawdziwy game changer, jak na przykład Karolina powiedziała, dobra, to ja teraz rozpoczynam proces uczenia dziadków, że będą dziadkami jakby step,
Mhm. Już prawie dorosłych dzieci, nie?
Step dziadkami.
Nastolatków.
step dziadkami i będą jakby ten... I to jest, wiesz, to, to jest moment, kiedy, wiesz, nagle masz sześćdziesiąt lat, dowiadujesz się, że twój partner twojej córki ma dzieci i one, wiesz, długo dla ciebie nie istnieją, tak? No bo, no bo nie istnieją, no bo poznałeś partnera, słyszałeś, że ma dzieci, a nagle musisz je poznać, tak? I to jest temat naprawdę trudny, bo my to widzimy każdego jednego dnia, jak, nie wiem, jakaś ciocia zaprasza na przykład, nie wiem, na urodziny i siedzi przy stole Karolina, jej brat, jej brat jest zaproszony z rodziną, a ona mówi przyjdź z Wojtkiem. I ona wtedy mówi, ej, ale jeszcze mamy dzieci.
Aha.
Tak? I to wiesz, i to nie, nie jest wina tej cioci, tylko ta ciocia po prostu w swojej głowie jeszcze nie skumała, że
Tak,
Tak.
ona do trzydziestego trzeciego roku życia nie miała dzieci i nagle ma, no jakby,
że gdzieś się pojawiły.
No.
i one mają czternaście lat. No jakby to jest, wiesz, to jest strasznie trudne. No.
Asiu, powiedz mi, czy w tego typu sytuacjach zawsze warto e, przygotowywać się do, do założenia takiej e, nowej rodziny, a nie iść na żywioł, bo ten żywioł może czasami poparzyć?
Ojejku, no jesteśmy w takim świetnym momencie w historii, wbrew temu, co statystyki mówią, ponieważ w ogóle zaczynamy rozmawiać o tym, jak chcemy czuć się w rodzinie, co to znaczy być w rodzinie, co to znaczy rolę w rodzinie. I pewnie, że warto zacząć od rozmów i od takiego dla mnie najważniejszego założenia, że żeby rodzina była zdrowa, to potrzeby wszystkich członków w tej rodzinie muszą być równie ważne. I żeby one były równo, równie ważne, to musimy o nich porozmawiać. I, i czasem oczywiście idziemy na żywioł, bo nie o wszystkim jesteśmy w stanie porozmawiać, nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć, ale komunikacja to jest podstawa w takiej rodzinie. Taka otwarta, szczera, empatyczna komunikacja.
Wielkie dzięki, Asiu.
Dziękujemy.
Polecamy to, naprawdę. Gry rodzinne autorstwa Asi.
Nie zamiatamy pod dywan, chociaż nic tak się nie udaje w rodzinie jak zamiatanie pod dywan. Możemy się tego oduczyć.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.